Działa. Mam nadzieję. Zobaczymy jeszcze. Chyba działa. Siemaneczko, znowu. <laughs> Znowu, bo przed chwilą próbowałem, się gra wywaliła. Siemano, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię na Pandorze w legendarnym swobodnym farmingu, czyli Borderlands 2. Ostatnio, <laughs> sorry, mam lekki kaszelek jeszcze. Mac, czyli Morning After Kill, zrobił materiał o Predatorze Hyperionu, którego można spotkać na mapie Arid Nexus Boneyard, który podobno bardzo rzadko się zdarza, że lata na Surveyorze. Wydaje mi się, że... Znaczy tak, jak on to zrobił, to ja nie pamiętam, żebym to wcześniej widział. Może widziałem, może nie zwróciłem uwagi. Ale on powiedział, że to jest bardzo rzadkie, więc wszedłem, od razu spotkałem i jest tego jakby dowód na Instagramie. To było od razu pierwsze podejście. Także myślę, że drugi... Teraz chcę zrobić to na live, wcześniej nie mogłem. Chcę zobaczyć, czy to się od razu też uda spotkać takiego gościa. Znaczy gości to pewnie tak, bo się w tej bazie, którą tam widać z tyłu... A nie, nie widzicie. Znaczy widzicie, ale nie widzicie kursora. W tej bazie, którą widać tam z tyłu i w bazie za mną. Także spróbujemy, zobaczymy. Ja ostatnio widziałem i latający też jeden był właśnie tam i latał i tam zrobiłem zdjęcie, tak widać na Instagramie i na Instagrama link jest podany tu w opisie. No dobra, to co? Zawijamy do Pandory, zobaczymy. Co tu mamy w ogóle? Jaki build? Mamy tak, oczywiście to B, inflammable może bardziej elektryczną. Killer oczywiście, SMG damage i Magic Missile, ewentualnie możemy sobie zamienić na Quasara. Będziemy ściągać w jedno miejsce, ale na razie nie. Chain Lightning i Lightning Bolt, dobra, zostawmy sobie trochę miejsca mamy, 34, 5 miejsc mamy. Także ostatnio spotkałem go tam, więc może tam pójdziemy, a Max spotkał go tam, w tamtej bazie, ale w razie czego możemy jeszcze pójść, dziabnąć tutaj B. Generalnie może jak się uda szybko go ciachnąć, to zobaczymy. I oczywiście jak się uda, czekaj, to widać? Nie widać tej cholery, jak się podejdzie dopiero. Tam jest skrzynka, trzeba tam wskoczyć, nie? Jakoś. No jeszcze ta baza jedna tam w podziemiach można też sobie zaskoczyć, ale tam tak naprawdę nic nie ma, więc nie ma potrzeby, chyba że ktoś by chciał wyczyścić mapę. No dobra, to idziemy najpierw tam, może jakąś brykę weźmiemy, będzie szybciej. Podjedziemy. Może najpierw podjedziemy do B. <laughs> Zobaczymy, czy może wyfarmimy B. No to pewnie Predatora nie będzie, ale B będzie. To taki poboczny quest. Tutaj dajemy, no ogień może być. Się tu przylecą harpagany pewnie, ale to sobie damy z nimi radę chyba.
Mocarz. Leżeć. 4. Ten jaki twardziel. Oj. Upiła mi się givera. <laughs> A on zniknął? A gdzie on jest? Ty, no weź. Nie znikaj mi. Czekaj no. Gdzie tam ten uciekł w ogóle? Tu ktoś wali. <laughs> Ale mnie kładą. Dobra, spokojnie. Najpierw tych trzeba rozwalić, albo się zakitrać. Tamten zlazł na dół chyba. Czekaj, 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 wejdę tu. Tu są oczywiście te trzy. Ptasiory gdzieś tam atakują. Dobra. Dobra, okej. Ptasiory, ale to chyba na razie może do mnie nic nie mają. A gdzie jest ten leszcz? On tam się z nimi pewnie leje. O. On jest cały oslagowany już, to chyba nie ma co. O, padł. Aha, czyli nic nie dropnął, dobra. Ten coś dropnął? Tego trzeba by było wyeliminować. Rabbit. Walą jeszcze? Hi, hi, hi. Dobra, ptaszki trzeba kłaść, spać. Śpijcie, ptaszki, śpijcie. Gdzie to leży? No. Malayan Shield. Dobra, to sobie idziemy. Ale Iridium to wezmę, nie? Przyda się. Baterię czy coś. Czacha. O! See you. Dobra. Mi nie było. Bryka, idziemy do bryki. Jedziemy tam. Czekajcie, przełożę sobie może tego tu, tego tu.
No dawaj, idź. No co? Nie idziesz, to nie idziesz. Zasuwamy. Bi nie było. Co zrobić? No trochę ptaków żeśmy wyeliminowali, to będą przeszkadzały w przyszłości. Dobra. Bit. No, to może przejedziemy i tu, i tu, i tu. Stój, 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 nie slakuj się, nie slakuj się. Wyłazimy. Surveyorów, a właśnie. Surveyorów nie ruszam na razie. Hyperion Anti-Freedom Fighter. Tych będę rozwalał. Roboty też, bo mi przeszkadzają. A Predatora nie będę ruszał. Co ciekawe. <laughs> Znaczy nie będę zabijał. Może tak. Chciałbym, żeby go wyciągnąć na otwartą przestrzeń. Anti-Freedom. Cholera, tu się jeszcze trafił. Kurde, Predatora mi załatwił. <laughs> Fuck. Kto tu? Spook. Spooka też trzeba zdjąć. Oj, schody. Dobra, see you, Spook. Tego nie, tamtego trzeba rozwalić, żeby go nie naprawiał. Kurde, no Predatora mi rozwalił. Cześć, tam dalej jeszcze paru Predatorów wylezie. Mam nadzieję. Tam dalej z drzwiczek. Z drzwiczek, z drzwiczków. Do samego końca musimy polecieć. Tak ostatnio zrobiłem. Nie walczyłem, to tylko poleciałem od razu do końca i wszyscy powyłazili. Dobra. A Spook kolejny, kurde. Roboty trzeba porozwalać. Tam ktoś śmiało atakuje, ale nie wiem na co, co on tak na zielono świeci. Co to jest? Anti-Freedom znowu. Upił mi się grog. See ya. Dobra, surveyorów nie ruszamy, idziemy dalej. Do kogo ty się przyczepiłeś? Do kogo ty się przyczepiłeś? O, robota. Dobra. Gdzie są predatory? Jeszcze wyjdą jak coś. Biegnie ktoś za mną. Robot jakiś? Surveyor lata. Dobra. Robot przyleciał. Trzeba roboty powykańczyć. Lecę tam dalej. O, żeż ty. Co to dropnęło? No, któregoś muszę rozwalić.
Dobra, niestety. O, jest! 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 Mamy go! Kurna, rozwalił mnie. Mamy latającego Hyperiona Predatora. Walącego z rakiet. O, ktoś tam wypadł. Co to wypadło? Dobra, wykończony. Yeah! Mamy leszcza. A tu kto? O, Predator kolejny. O! Kurde, znowu mnie powalił. Znowu go zabrał. <laughs> No chodź tu, dziadu. <laughs> Dwóch już mieliśmy, dobrze. To jest kolejny? Na spuk. Spuka to trzeba huknąć. Dobra, spuk załatwiony. Kolejny. <laughs> A, dobra, no to latają dużo. Wcale nie jest jakiś taki rare. Tylko mnie kładzie co chwilę. Chodź tu. O, już mnie położy chyba. O, padłem i... O, masakra. No to już nara. Ale trzech było. <laughs> Fajnie. No dobra, wstawaj. Wstawaj, leszczu. Gdzie nas... A, do samochodu się przeniesiemy, dobra. Nie, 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 nie. Dwóch albo trzech. Może dwa razy jednego podniósł. Bandit. Katapult, teleport. Dawaj. Idziemy, leszczu jeszcze. Może ktoś będzie. Nie rozwaliłem chyba wszystkich. Oho. Także można go spotkać. Rare podobno. No, mi się wydaje, że nie jest rare jakiś. Po prostu może Mac go nie zauważył wcześniej. Nie wiem. Spuk. Kto tam wali jeszcze z boku? Robot jakiś? Może go powalimy. Dobra. Spuk, teraz ja jestem spuk. <laughs> Co ty na to? See ya. Motherfuck. Coś tam gdzieś jeszcze się plącze. Bo nie wiem, czy Surveyor? Co to tu leży? Resistance Relic. Proszę, ale biały. Ale co to leży? Ammo, siano. Na dole ktoś pode mną jest. Anti-Freedom. No to chodź. A, jeszcze ten.
Bam, bam, bang, bang, Lucky Luke. No dobra, jeden Predator już był, tak naprawdę <laughs> można by było ten materiał skończyć, bo spotkaliśmy. Udało się, to nawet dwóch albo trzech. Dwóch lata, trzy razy latał, dwóch chyba latało, bo jednego chyba podniósł dwa razy. Albo trzech, inaczej może, trzech predatorów podniosły dwa surveyory. Raz jeden, raz drugi. Albo ten sam ciągle, nie wiem. Czekaj, bo ja zagadałem się i uciekłem, a tam samochód został. Niepotrzebnie, bo mogę pojechać bryczko. Bryczko pojedziemy. Do drugiej bazy, może tam też będzie. No. Fajnie. Bit. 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 Bit na górę. Tędy wejdę? Tak, wejdę. Marzenia. <laughs> Haha. Tędy nie wejdę. Tam musiałbym lecieć dookoła, albo tędy. Tu. Windy tu nie ma. Ba. Chyba, że na granacie. A, tutaj do skrzynki może pójdziemy. Pójdziemy do tej drugiej bazy, wyczyścimy drugą bazę z robociaczków. Może będzie też Surveyor, może będzie też Predator. Tam, jak tutaj były, to tam, jak ostatnio grałem i tutaj były Predatory, to tam nie było. Byli Predatorzy, bo to nie roboty, tylko fosyl. No, tak będą podłazić, nęcić, no tam jeszcze. Jak? Tam nie wchodzę, bo się oslaguje. Dobra. Gunner seat, driver seat. Yeah. Jedziemy z koksem. <clears throat> Się najeździłem. Hihi. Tu się oslagujemy. Nie, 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 nie. Tędy tutaj, tutaj, tędy, tędy, tutaj. Tak, ptasiory latają. Tu może przyparkujemy z bokowca. W ogóle to możemy zrobić taki myk, że olejemy ich. <laughs> Tu można oczywiście wejść. Przeskoczymy sobie, tylko nie wiem, czy tędy przejdę. Chyba przejdę. Tak, tak. Tam. Widzisz? I teraz tak. Granata tu. Granata tu. Dobra. Tylko żeby nas nie strącił. <laughs> Robol, czyli robot. Oj, za blisko. To jeszcze raz. O kurna! Wlazł na górę. Co za skubaniec!
<laughs> Coś dropnął fajnego. Tu jeszcze trzeba granata też. Dobra, weszliśmy. Co on tu dropnął? Klas moda. <laughs> A wezmę. Co tam nie wiadomo. O! Żeż ty! Co to? Czyżby on dropnął i taka relika? <laughs> Oj. Czekajcie, bo muszę się trochę uleczyć. No. Magic Missile. Wild als Blaster. Weźmiemy się sprzeda. Co tutaj? Fresha jest jakiś krab. O kurde, zobacz. Dobra, przydałoby się poszukać tego, jeśli to spadło gdzieś między tekstury. Cwaniaki. Spadło gdzieś między tekstury, to go nie... No, nie wyjmę go. Cholera. Spadł, zobacz, spadł gdzieś w cholerę. Nie wiadomo. Kurde, szkoda, chciałbym zobaczyć, co to. Kto tam wali? O, Predator. Czekaj, to nie zabijam predatorów. Muszę spojrzeć tam na dół, co tam jest, żeby nie spaść. To jednak wali. Coś tu się jeszcze plącze? Nie. Idę zobaczyć na dół. Aha, tu nie wejdę. Aha, tutaj nie wejdę. Antyfreedom. Tam leci ktoś. Marksman. A, ten już padł, dobra. Tu. Predator, to uciekamy. Marksmana można dopaść. A nie uciekaj, nie uciekaj. Chodź tu, chodź. Bo jeszcze jesteś slagowany, to jeszcze ci może... O cholera, chyba ci nie zdążę zdjąć, bo żeś zwiał, szmaciarzu. No tam kogoś widać. Ale też go nie zdejmę już. Zaraz sobie przylecę. Zagapiłem się. Kapkę. A jesteśmy blisko tu tych leszczy, to zaraz ich wykończymy. Ciekawe, czy tu surveyory przylecą, czy nie. Coś tu widziałem. Jakąś kubkę. Granaty mamy. To na nich. Na nich teoretycznie to tym albo ogniem chyba. No nie za bardzo widzę. No, kubko. Kubko, rusz się. Granat. Granat.
Tam następny leci jakiś. Tylko nie chciałbym Predatora. A tam jest ten spuk. A tu akurat spuk się pojawił. Dobra, spuk załatwiony. Tam kto ucieka? Marksman. Dawaj, Marksman. Ciebie muszę zdjąć. Tu kogo mamy? Marksmana. Marksman, nie uciekaj znowu, no. Gdzie ty jesteś, szmaciarzu? Ba, no i zwiał mi, no. Tam ktoś idzie. O, robot jakiś idzie. Dobra. Kurde, nie ten klawisz. Dobra, dobra. Jazda. Tym loadera zdejmijmy. Dobra. O. Dobra, kogo tu mamy? Spuki. Same spuki są. Dobra, spuk padł. Ten poszedł spać. Samych marksmanów <laughs> i spuków nam tu dali teraz. Dobra, dwóch poszło spać. Jeszcze jeden jest. Czyli nie będzie tutaj Predatora. Anti-freedom. Dobra. <laughs> Nie opanował. Angry Renegade. Masakra. Dobra. Idziemy zajrzeć. Marksman. Super Badass Surveyor. Odczep się Surveyor. Weź sobie jakiegoś spuk. No, spuka to nie weźmiesz chyba. Jak to robią? Nie umiem tak. Chyba że... <laughs> Już chyba nie za dużo ich tu zostało, bo wszystkich wykończyłem, tylko surveyory zostały, więc ludków nie wezmę. No nic. Super badass, nie? Może coś dropnie. Proszę. Jaka bryczka. Znaczy jak giwerka. Ptaszki, trala, no to co? To wszystko. Wszystkich wykończyliśmy, skrzynkę fajną otworzyliśmy. Znaczy nie wszystkich na całej mapie, bo jeszcze na dole są roboty, ale tutaj jeszcze obejdę dookoła, zobaczę, może coś tu będzie. No, no, no.
Niestety do tego budynku chyba nie da się wejść i wpadł nam tam. Tu może wyskoczy jeszcze jakiś ludek. Mały, mały robot. Tutaj niestety musiałbym wejść i tutaj by ten itek nam spadł. Ale on już spadł już pod mapę, więc już się nie dostaniemy. Nie ma opcji. Niestety, szkoda, bo wydawało mi się, że to był jakiś ten... Ale z takiego robota itek w ogóle wypadł. Trochę to dziwne. No. Dobra. Jeszcze predatory mogą być tam, w przejściu do Arida Nexusa Badlandsa, nie? No i tam skrzynka oczywiście w tych, jeszcze jedna jest. Możemy tam jeszcze skoczyć, jak już czyścimy częściowo mapę, bo tam na dół to nie ma co schodzić do tej trzeciej fabryczki, bo tam tylko roboty i tam nie będzie latał Surveyor. A o to chodzi w tym materiale, żeby dorwać Surveyora, więc tam jeszcze mogą być Surveyory i mogą być Predatory. Wskakujemy, jedziemy zobaczyć, jeszcze dziabniemy tą skrzynkę z tych. Drugą skrzynkę z... Tylko tutaj wejdziemy tędy. Co mi się... Dobra. Ups. Gonią nas. No. Get in. Get in, get in, get in. Tu sobie idziemy rurką, będzie ciekawiej. A tam zamknięte. <laughs> Haha! I zmyłka. Ciekawe, jakbym wrzucił teraz do tyłu te Magic Missile, to żeby wróciły do mnie i zabiły w rurce. Nie no, nie zamknięte. Otwarte. Dobrze. Dobrze. Skrzynka. Skrzynkę można tu otworzyć, a to zwykła skrzynka, więc tam nic nie będzie fajnego. No właśnie. Idziemy jeszcze odwiedzić. Zobaczymy, może nam jakiś robot wyjdzie. Advanced Combat Engineer. No. Upił mi się cholera. Upił mi się cholera, ale dobrze stanął. Stój, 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 stój. Kask. Advanced Combat. Tego ilu? No i co ci to dało? Czterech go tutaj karmiło. Ja nie mogę. Coś ty dropnął? Max Health. Vitality Relic. Zaraz mnie rozwalą, bo to Vitality robił zdjęcia relików.
No patrz, no, co za szuja. No podleć tu ktoś. Gdzie ty lecisz? W którą to stronę? Nadal, no wracaj. Dziękuję. Jak nie ma Predatora, może jeszcze wylezą. <laughs> Ale bym nie trafił. Słaby nie jest. A, czekaj, ja tu nie wejdę. Aha, tam już nie muszę wchodzić. Dobra, ten wykończony. Tam jeszcze ten lata leszczu, ale tam jest. No. Gdzie jesteś? Tam gdzieś lata? No, w skałach się schował? Tam lata? Albo pod. Czasem tak jest, że wpada pod podłogę. Może jakiś mikrorobot wyjdzie? O, tu lata. No dobra. Max Hat OP7. Nie bierzemy. Krab. Coś tu jest? Nie. No dobra. Chyba tyle. Bo tutaj już nie ma co nigdzie wchodzić. Tunel żeśmy załatwili tą skrzynkę w tunelu załatwiliśmy. Brz, brz, tu na górę można sobie połazić, ale to tam nic już tu nie będzie. Chyba że wyskoczy gdzieś tam robot jeszcze z jakiejś narzędziówki. Tu się nie otwiera. Tu się nie otwiera, tu jeszcze będzie. Tak. No i nic, tu sianko tylko. Możemy się rozejrzeć jeszcze, ale to... Tam jest jedna baza, a i tamta jeszcze jest. Ale tamto surveyorów chyba nie będzie, tam tylko przylatują te roboty. Tak mi się wydaje, chyba że wylezą skądś. Tu ich jest tych... Fabryczka to tą, myślę, no tą miałem na myśli. Tą i oczywiście tamtą. Tą ze skrzynką na końcu. Tutaj jest ten, jeszcze ten od tego. Gdzie on? Tam chyba. Albo tam w międzyczasie otwórz ten domek, ten. O. Jeszcze otworzymy skrzynki. Odbiję oczywiście. Hobbyist. No tu bym zawsze... A tu się nie da. No dobra. To by było na tyle. Spotkaliśmy Predatora, ujeżdżającego Surveyora i to niejednokrotnie. <laughs> Ale tylko przy tym pierwszym, nie? Ciekaw jestem, czy nie będzie tak, że jak wejdziesz na mapę i pójdziesz do pierwszej bazy, to się tam pojawią predatorzy. Jeśli nie, no to idźcie tam na tą pierwszą mapkę, to To ich tam spotkacie. Nie jest jakoś unikalnie bardzo. Dwa razy wchodziłem, dwa razy pod rząd spotkałem obu i Surveyora, i Predatora i obaj się połączyli, latali, więc możesz tego doświadczyć. <laughs> Dzięki. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out. Do zobaczenia na Pandorce. Może jeszcze dzisiaj. <laughs>